No
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy wszystkich bardzo serdecznie w świecie widzianym OkiemKupca.
OkiemKupca. Cześć.
Co to jest ten ogon, Łukasz? Jakie to są zakupowe ogony?
No, słuchaj, no każdy diabeł ogon ma <laughs> i w zakupach też taki diabeł występuje.
Ja kudłaty, durnowaty.
To bardziej chochlik, nie? Ale chochlik, który często staje się diabłem takim chodzącym, bo się okazuje, że drobnych zakupów, takich rzeczy, które są niezagospodarowane, nieokiełznane przez zakupy.
Zakupowy chochlik.
Andrzeju, nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować?
Tej drobnicy może być bardzo dużo w danej firmie.
Co więcej, jest.
Szacuje się statystycznie, że mniej więcej około 20% wszystkich wydatków stanowi tail spend, czyli ten ogon zakupowy, taka drobnica zakupowa, często niezwiązana być może z directami czy z produkcją. Przeróżne, od dywaników samochodowych po nożyczki fryzjerskie, więc w związku z tym tutaj pełna, pełna krasa różnorodności. No i tej drobnicy jest na tyle dużo, że w pewnym momencie przy takich wydatkach właśnie, jeżeli wydajemy na tą drobnicę 20% całego spendu zakupowego, warto się zastanowić, czy go nie ograniczyć, no bo tam wtedy zaczynają być duże możliwości oszczędnościowe, które myślę, że warto wdrożyć. No ale trzeba się zastanowić, wyjdźmy od tego, czym się różni tail spend od maverick buying, bo to są dwie różne rzeczy.
Jak ja lubię, jak ty mówisz polską taką kwiecistą mową korporacyjną. Czym się, what's the difference?
What's the difference between me and you? Me and you.
<laughs>
Kto sieje deadline'y, ten zbiera fuck-upy. Zaraz zaczniesz mówić jeszcze i już będziemy mieli komplet. Łukasz, jestem z ciebie dumny.
No to how I can take, kurwa.
No widzisz, to z kim przestajesz, takim się stajesz. Także
Piękna, kwiecista korpomowa w korpo language'u pociśnięta. Tail spend.
Albo to ty zaczynasz rozumieć wreszcie śląskogodka.
Czyli
Ale jo jest Hanys.
No to wyjaśnijmy, czym się różni tail spend od maverick buying.
no, wyjaśnijmy. No to Maverick Buying to jest taka sytuacja, w której kupujemy rzeczy, odpowiadam, panie profesorze, to kupujemy rzeczy, które nie idą w ogóle przez dział zakupów, w ogóle nie idą zgodnie z procedurą, którą firma przyjęła na wydawanie pieniędzy, tylko czasami coś jest pilnie potrzebne, nagła potrzeba, tak zwane w korpo emergency jakieś nastąpiło, no i trzeba kupić tam coś. Najczęściej ten Maverick, czyli te takie zakupy poza kontrolą, one dotyczą indirektowych zakupów. Natomiast tail spend, czyli ten cały ogon, no to tak jak Łukasz już tutaj zacząłeś, te 20%, jakbyśmy sobie te 20% wartości wydatków najmniejszych jeszcze rozdzielili na połowę albo jeszcze tam na kolejne 80-20, no to nam wyjdzie, że nie wiem, 5% całego wartości naszych wydatków firmy. Przykładowo, że jeśli firma wydaje 100 milionów rocznie, to na przykład 5-10 milionów z tej kwoty będzie u 90% dostawców, jeśli chodzi o liczność dostawców. No i to nazywamy ogonem, bo jak się taki wykres słupkowy narysuje, to taki ogon długi tam się tworzy z tego. No i to nazywamy ogonem. No i to jest pewien problem, bo tych dostawców jest tam bardzo dużo, liczność jest ogromna, wartość jest jakaś w ogóle kapciowa, bo to tam czasami coś kupisz za 1000 zł, czasami za 3000, czasami za 5000 w ciągu całego roku, no nie? No, albo na przykład 5 zamówień zrobić po 400 zł, to masz 2000 rocznie wydane u jakiegoś dostawcy. No i problem polega na tym, że zajmować się tym, negocjować cokolwiek, ustalić jakiekolwiek warunki logistyczne, reklamacje, gwarancyjne, to granie, skórka nie jest warta wyprawki. I jest problem.
No, może pan przygotować indeks, piątka.
Co z tym zrobić?
Tutaj przyznaję piątkę, bardzo dobra odpowiedź, wyczerpująca.
Bardzo dziękuję.
Chciałem tylko zwrócić na jedną rzecz uwagę, ponieważ takie wydatki kapciowe, czyli okazuje się, że Jacek Jarmuszczak chodzi w kapciach za 1000 złotych, więc okej.
W Jordanach.
<laughs> Wszystko wiemy, dobrze, dziękujemy. Ale słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, powiemy wam, jak się tym tail spendem zająć, na co zwrócić uwagę, jak go zoptymalizować, to serdecznie was zapraszamy na Szkołę Okiem Kupca.
20-letni.
Dwa ostatnie miejsca na kwietniową edycję, 24-25 kwietnia. Jeżeli chcesz być posiadaczem szerokiej wiedzy, dogłębnej wiedzy zakupowej i naszego firmowego kubka zawodowo wydaje cudze pieniądze okiem kupca, to koniecznie musisz się zapisać. To jest ostatni moment, ostatnia szansa. Serdecznie was zapraszamy. Dobra, jedziemy dalej w takim razie.
No właśnie, no więc co robimy z tym ogonem?
Jak zaopiekować się tail spendem?
Jak to zaopiekować? Łukasz, dawaj.
Pierwsze, co przychodzi nam do głowy jako kupcom w sposób naturalny, to jest konsolidacja dostawców. No bo jeżeli mamy rozdrobnioną sieć dostawców, często kupujemy tą samą igiełkę, czy tą samą szpileczkę, czy ten sam długopis u różnych 10, no to zastanówmy się, czy nie warto zebrać całej tej kategorii śrubkowo-długopisowej i się zastanowić, jak my to możemy skonsolidować, żeby nie było to rozdrobnione w tysiącach różnych cen, u tysiąca różnych dostawców, tylko żeby to była być może jakaś umowa ramowa, żeby to była jakaś konsolidacja przez jeden kanał zakupowy. No i zobaczmy, czy to w ogóle jest do chwycenia, nie? Bo no może być to na tyle różne, że się nie da chwycić, ale spróbujmy podejść do konsolidacji zakupów drobnicowych. Nie?
Pierwsza rzecz to zazwyczaj właśnie, w ogóle to, co my w zakupach robimy, to albo konsolidacja, albo dywersyfikacja. W zależności od tego, jaką kategorią zarządzasz, jak masz ją bardzo skonsolidowaną, mówisz, nie, no dwóch dostawców to za mało, albo jeden potrzebuje mieć więcej, to robimy dywersyfikację, ale a z drugiej strony jak mamy najczęściej w przypadku właśnie zakupów indirektowych, gdzie tych dostawców są setki, tysiące, naście tysięcy, jak jest duża firma, to w takim ogonie może mieć 15, 20, 30 tysięcy dostawców. Więc to wtedy chcemy po prostu konsolidować. I tutaj warto też powiedzieć, że okej, czasami przy takiej konsolidacji my możemy zapłacić nawet gdzieś tam jednostkową cenę trochę wyższą, Ale z drugiej strony możemy na przykład zamiast mieć 50 dostawców po, nie wiem, 5 tysięcy złotych czy po 10 tysięcy złotych, ja mogę mieć jednego, z którym mam 500 tysięcy, jak sobie to skonsolidowałem i na przykład wynegocjuję sobie, wtedy już mi się opłaca bardziej negocjować, bo już ten czas poświęcony na negocjacje, na przygotowanie umowy, to już się zwraca, tak? Więc mogę sobie na przykład, nie wiem, dłuższy termin płatności wynegocjować. Mogę sobie wynegocjować na przykład jakieś stoki dla mnie, utrzymywanie. No, przede wszystkim w ogóle już wtedy taka negocjacja będzie, jakichś warunków współpracy umowy będzie miała większe uzasadnienie, bo ten czas na to poświęcony się po prostu zwróci. No nie? Podczas gdy z tymi pszczołami, to ja pamiętam, jak pracowałem w jednej bardzo dużym browarze i cały przemysł browarniczy po prostu jakby działa w ten sposób, że rośnie przez akwizycję. Nie rośniesz organicznie, tylko kupujesz kolejne marki piwa i dzięki temu rośniesz, przejmujesz ich klientów, klienci są dość lojalni. No to ja pamiętam, że już w pewnym momencie było tak, że ponieważ tych browarów kraftowych powstaje bardzo dużo i one są małe, one zajmują jakąś niewielką część rynku, no to ci prawnicy, którzy zajmują się w corpo language'u merge and acquisition, czyli właśnie przejęciami innych spółek, to oni kosztowali więcej niż wartość tego browaru, który my mieliśmy kupować. No nie? Natomiast w całej swojej masie tych małych browarów było tak dużo, że one zaczęły zajmować coraz większą część rynku, mieć coraz większy udział. To trochę tak jak wiesz, jak masz pszczoły, jak jedną pszczołę gdzieś tam sobie złapiesz, to się nic nie stało, bo cały czas pozostałe pszczoły tam gdzieś sobie latają. No nie? I tego samego typu jest problem przy okazji tego ogona dostaw, że zajmowanie się pojedynczym dostawcą, negocjowanie warunków w ogóle nie ma sensu, bo koszty są wyższe niż wartość, którą się z tego uzyska.
Okej. Drugą kwestią, którą warto rozważyć, to jest oprócz tej konsolidacji, o której powiedzieliśmy, znalezienie narzędzi, nazwijmy to tak bardzo w cudzysłowie automatyzacja tych zakupów, nie? Ale jest bardzo dużo platform specjalizujących się w dostawach różnego rodzaju drobnicy, czy biurowej, czy takich właśnie artykułów, które można zakupić sobie z platformy. To mocno ogranicza nam ilość dokumentów wewnątrz, no bo jeżeli mamy jakąś umowę ramową określającą do tego kwotę czy limit na dany asortyment, no to w tym momencie każdy może sobie wejść na internecie, kliknąć to, co potrzebuje, ma też jakiś tam zakres dostępności, nie wiem, ograniczenie 4 długopisów na miesiąc na przykład, nie? I na swoim...
Nie, i nie więcej. Do domu nie będziesz we wrześniu wynosić dzieciom.
Tak jest. Na swoim loginie może coś tam zamówić, ale to już jest to wygodne, bo ogranicza nam ilość decyzji i dokumentów zakupowych wewnątrz firmy tak naprawdę, nie?
Warto korzystać z tak zwanych marketplace'ów, czyli no, to chyba nie mamy żadnych tam relacji, ale największym marketplace'em w Polsce jest Allegro, no to dużo mówić, tak?
Mhm.
Że możemy taką nazwę podać. I to po prostu takich marketplace'ów jest bardzo dużo, nawet profesjonalnych, specjalizujących się, przeznaczonych na rynek profesjonalny, bo Allegro jednak bardziej chyba działa na rynku konsumenckim, ale są takie typu marketplace'y, czyli to są platformy, na które same swojego produktu często nie sprzedają lub częściowo mają swój produkt, ale częściowo mają produkty od wielu różnych dostawców, a my po prostu możemy tam się zalogować i sobie to kupić.
Mhm.
Z takim marketplace'em możemy podpisać umowę, czyli też mieć w jakiś sposób skonsolidowane to.
Mhm.
Możemy mieć to zautomatyzowane, bo my możemy mieć flow akceptacyjne na konkretne kwoty, które jest skonfigurowane pod naszą firmę, czyli taki w zasadzie e-katalog, no nie? Tylko może być od zewnętrznego dostawcy, od takiego marketplace'u i w ten sposób też to zautomatyzujemy.
Mhm.
Możemy mieć bonusy i rabaty retro dogadane, czy to przy okazji konsolidacji, o którym mówiliśmy, czy to przy okazji marketplace'u i terminy płatności też możemy mieć, w związku z czym ponownie i konsolidacja, i automatyzacja dzieje się. W przypadku e-katalogów, o czym też warto wspomnieć, Łukasz, już tutaj poniekąd wspomniałeś to z tymi długopisami, mamy też kontrolę wydatków, czyli nagle za każdym razem, jak ktoś przez tę platformę robi zakup, to widać, ile kto tych długopisów nakupił.
Mhm.
Jak nagle wszystkim w sierpniu na koniec te długopisy, zeszyty, wszystko wzrosło, to wiadomo, że wyprawka do szkoły już jest gotowa.
Mhm. <laughs> No
Dzisiaj będziemy jechać kolejne długopisiki.
tak.
No tak się dzieje, no to będziemy dużo, tak się dzieje, no nie? I sprzęt biurowy, i środki ochrony indywidualnej. To wszystko też jak idzie przez system, to wtedy jest zużycie per użytkownika w statystykach widoczne, co też powoduje oszczędności.
Mhm. Mhm.
Co tu dużo mówić.
Wiosna nam się zbliża, więc zużycie rękawic działkowych <laughs> się na pewno wzrośnie.
Rękawiczki ogrodowe.
Tak jest.
A jak?
No i trzecia kwestia, ostatnia, tak jak w Krzyżakach, jeżeli dobrze pamiętam, Danusia krzyczała mój ci on.
Mój cion jest mój!
Tak tutaj zakupy mogą krzyczeć moje ci one, te zakupy
Te dostawce.
rozdrobnicowane dostawcy, oddajcie, oddajcie nam je. I w wielu sytuacjach rzeczywiście ma to sens, jeżeli oddajemy kompetencje zakupowe tej drobnicy naszym partnerom wewnętrznym i do jakiejś określonej kwoty jest limit na dany dział, na daną osobę, na danego decydenta zakupów takich drobnych, żeby w ten sposób też odciążać zakupy, a jednocześnie pozwalać biznesowi szybciej zapewniać sobie rzeczy, które są im potrzebne szybko, awaryjnie, na już, a nie poprzez całą procedurę zakupową. To ma sens, no ale może być sytuacja taka, że kilku tych naszych partnerów wewnętrznych kupuje te same rzeczy u kilku różnych dostawców i zaczyna nam się robić taka górka, jeżeli chodzi o ten wydatek już w danej kategorii. No i to jest miejsce, w którym zakupy powinny wejść i powinny no, troszeczkę zatrzymać taką swawolę i zobaczyć, gdzie mogą wciągnąć do kategorii, którymi zarządzają, te wydatki, które są robione w sposób trochę niekontrolowany, gdzie możemy skonsolidować te rzeczy, które są wydawane do różnych dostawców, po różnych cenach, a okazuje się, że to jest ten sam asortyment.
No, więc tutaj ponownie będzie wchodziła analiza i konsolidacja, ale to rzeczywiście na poziomie poszczególnej kategorii. Przy czym tutaj myślę też, że warto wspomnieć, że ja jestem zwolennikiem, żeby taką drobnicę oddawać jednak tym partnerom wewnętrznym, żeby się zakupy tym nie babrały. Ja jestem tutaj zwolennikiem, żeby ustalić, nie wiem, do 5000 zamówienie, rób sobie sam, nie zawracaj gitary zakupom. Szczególnie, że często też ten ktoś wie dokładnie co, gdzie, kiedy potrzebuje. Nie będziemy hamulcowym tego procesu, nie będziemy tego spowalniać. Jednak ustalić cap, ustalić ten limit na poziomie na przykład 20 czy 30 tysięcy, czy 40 tysięcy na dostawcę.
No bo właśnie, Jacek, tu jest bardzo ważna rzecz. Jeżeli nasi partnerzy wewnętrzni mają możliwość zakupu do danej kwoty, no to może się okazać, że tak, a to my pokażemy tym zakupom, że możemy je coraz częściej omijać. Nie? I mimo że ja planuję wydać 100 tysięcy, to będę rozdrabniał te zakupy po 5 tysięcy, żeby tylko nie robić zapotrzebowania, nie iść do zakupów, żeby móc sobie samemu kupić. No więc tutaj też trzeba ustalić pewną granicę i pewną formę no, zaufania zaufaniem, ale kontrola jest najlepszą formą zaufania.
No. To jest po prostu mega, no jak się tak będę skradał i się tak kupię 20 razy po 4900 poniżej progu,
To nie zauważą.
to nikt się nie skapnie, ja jestem taki sprytny, ich tu wszystkich porobiłem, a w tych zakupach też tak patrzą, ja, kurde, ale spryciarz nas porobił, no bo po prostu szachy 5D level master. No ale wiadomo, że to się dzieje, takie bezsensy. Z jednej strony zakupy wymyślają bezsensowne procedury, z drugiej strony tamci, żeby je ominąć i generalnie taka komedia. Więc tak, no naprawdę drobne kwoty sam sobie to kup i tyle i nie zawraca gitary i w ogóle zakupom nie będziemy negocjować niczego poniżej 5 czy 10 tysięcy, to w ogóle jest szkoda roboty. No ale ustalmy sobie ten limit, tak, na nie wiem, 30 czy 40 tysięcy rocznych wydatków per dostawca. Jeżeli 4-5 razy kupiłeś za 5 tysięcy, spoko, ciesz się. Tak, ale jeżeli to się powoduje, że nie wiem, 10 razy mamy wydatek po 5 tysięcy, no to to zaczyna już jakąś regularność mieć. Przekroczyło kwotę, nie wiem, powiedzmy 40 tysięcy, no i w tym momencie taki dostawca trafia do działu zakupów, żeby dział zakupów się już też mógł nim zająć, stwierdzić, czy ma czas, czy nie ma czasu i można sobie takie limity na dostawcę ustawić w systemie. Uważam, że to jest fajne rozwiązanie.
Dajcie nam znać, jak u was wygląda tail spend, jak długi macie ogon i jak się nim zajmujecie, jakie macie pomysły, które może wdrożyliście, żeby zaopiekować ten długi ogon, bo się wtedy drzwi nie domykają za każdym razem, kiedy się wchodzi do pomieszczenia.
Albo można się tak zawinąć jak szalem na zimę.
A się no można na przykład taka...
Ale zima się już skończyła, to już to i ogony też.
No, gorzej jak ten ogon sam żyje swoim życiem, to wtedy jak boa się zaciska wokół szyi, wiesz, to...
I macha psem, i macha zakupami.
I macha psem, no, a to tak też może być.
Ogon zakupowy macha zakupami.
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, a uważasz, że treści, które tutaj dajemy, są wartościowe dla Ciebie i warto nas posłuchać czasem, to kliknij przycisk subskrybuj. Będziemy Ci się pojawiać w informacjach, w nowościach, które wyskakują na YouTube i nie przegapisz następnego odcinka. A za dzisiaj serdecznie Wam dziękujemy. Dajcie znać w komentarzach, jak wygląda tail spend u Was i do zobaczenia w następnym odcinku Świata Widzianego Okiem Kupca.
Okiem kupca. Cześć.
Cześć.